Cześć, witam Was po raz kolejny z toru w Łodzi. Mamy 12 czerwca 24. Przyjechałem dzisiaj tutaj testować pewne i ustawienia, i porównać pewne dane. Dzisiaj wziąłem Aprilię, bo tydzień temu byłem tutaj GSX-erem i udało mi się zrobić ten mój fantastyczny, docelowy na ten sezon czas, czyli 56,7. Chcę dzisiaj zobaczyć, czy na tym samym zestawie opon, który mam założony na moim GSX-erze, no jak wypadnie Aprilia. Mamy dzisiaj podobne warunki, bo też nie jest dzisiaj za ciepło, jest takie, no bądźmy szczerzy, 16-17 stopni, trochę gdzieś tam słońce co jakiś czas wychodzi, ale te warunki nie są jakieś tam super optymalne, na pewno asfalt nie jest tak gorący, dlatego tym bardziej będę chciał zobaczyć, jak się będzie sprawować Aprilia. Tutaj mogę Wam powiedzieć, że mam trochę dylemat w ogóle, jakimi biegami mam jechać, bo myślę, że jeszcze sporo w Aprilii tracę przez to, że jestem czasem zmulony na tym drugim biegu, czasem za długo trzymam tę jedynkę, przez w zasadzie 5 szóstych długości toru jadę tą jedynką, co też chyba nie jest dobrym pomysłem, bo te obroty w niektórych zakrętach są za wysokie. Będę dzisiaj trochę eksperymentował. No celem dzisiaj moim jest ustawić jakiś taki czas odniesienia wobec tego, co pokazał Gixxer tydzień temu i przede wszystkim zebrać i porównać dane z GPS-u. W którym zakręcie, jaka prędkość, porównując do Gixxera. To jest dzisiaj mój cel. Trening i zestawienie danych w stosunku do drugiego motocykla. Jak będzie, zobaczymy. Dobra, jesteśmy na torze Łódź już od godziny. Staram się zawsze przyjechać odpowiednio wcześnie, dlatego żeby zdążyć odpowiednio nagrzać opony, bo kwestia dotyczy się tego, że nie chodzi o to, żeby nagrzać tak naprawdę zewnętrzną warstwę opony, tylko pod temperaturę roboczą, bo jeśli będzie taka sytuacja, że dogrzejemy tylko ją z zewnątrz, a wewnątrz opona będzie nadal jeszcze niedogrzana, to niestety wystarczy pierwsza sesja, żeby już tą oponę uszkodzić, a my tego nie chcemy. Dlatego trzeba mieć oponę dogrzaną całą, i zewnętrzną warstwę, i wewnętrzną. Jak to sprawdzić? Najprostszy sposób. W momencie, kiedy przyjdziemy i sprawdzimy, że już felga jest ciepła, a nawet czasem gorąca, może nie dzisiaj, bo nie ma takiej temperatury, ale jeżeli felga jest ciepła, to wiemy, że cała opona zarówno wewnątrz jest odpowiednio nagrzana i ona wtedy się nie będzie nam rozwarstwiać, strzępić, drzeć. A są takie bardzo częste przypadki, że niby opona była nagrzana, wyjeżdżamy na sesję, i niestety się nam drze. Także staram się zawsze przyjechać wcześniej, a teraz godzinka grzania, przebieram się i czekam na pierwszą sesję. Tor w Łodzi ma taką swoją specyficzną właściwość, że ciężko jest utrzymać ciśnienie robocze w oponach wyjętych z kocy. Tak jest ułożona nitka toru i charakterystyka przejazdu, nawet w najszybszej grupie i z bardzo dużym tempem, że zawsze zjeżdżam z tymi oponami, które są trochę mniej gorące niż je wyjąłem z kocy przed wyjazdem na sesję. Dlatego trzeba to uwzględnić przy doborze ciśnień. Ciśnienia nastawiam lekko wyżej, czyli przykładowo jeżeli chcę mieć przód w trakcie jazdy 2,35, to ustawiam 2,4 na tuż przed wyjęciem z kocy. Wtedy w trakcie jazdy spada lekko do tych 2,35 i ta robocza 2,35 się utrzymuje. No to jest kwestia indywidualnej charakterystyki każdego obiektu i trzeba po prostu o tym pamiętać. Słuchajcie, nie wiem, co mam robić teraz. Jestem zdezorientowany obecnie. Właśnie tutaj dotarła do mnie informacja, że teraz tutaj pod wieczór w Łodzi będą wybory mistera okręgu łódzkiego. Nie wiem, czy zostać na trackdayu, czy jednak udać się tam. Jeszcze nie podjąłem decyzji. Zobaczymy.
Dochodzi godzina 20. Wszystkie sesje na torze Łódź dzisiaj dobiegły końca. Jestem zadowolony z tego, co dzisiaj się udało pojechać, ponieważ dzisiaj były bardzo specyficzne warunki. One nie były takie same jak tydzień temu, gdzie tym moim Gixxerem pojechałem 56,7. Dzisiaj Aprilią pojechałem 56 943, z tego co pamiętam. Na pewno poniżej 57. To było moim celem. Natomiast gdzieś tam tak po cichu z tyłu głowy liczyłem, że no uda mi się może minimalnie pobić czas Gixxera. Natomiast to dzisiaj było niemożliwe. Dzisiaj na torze było wręcz w niektórych miejscach błoto. Tor przesychał. Wcześniej był event jakiś prawdopodobnie ze szkolenia techniki jazdy samochodem. Była polana płyta poślizgowa. Ta woda gdzieś tam zeszła. Następnie traktor, który czyścił tor, gdzieś tam naniósł resztki tego błota na większą część toru i pierwsze dwie sesje były w zasadzie spalone. Dopiero trzecia, czwarta coś udało się pojechać. No dobra, 56,9 w warunkach bardzo niskiej przyczepności. Ze wstępnych danych, które zebrałem z GPS-a, zobaczyłem, że przede wszystkim Aprilia ma problem na tym pierwszym biegu. Dzisiaj prawdopodobnie przez tą przyczepność albo to była trakcja, albo to było anty-wheelie, albo nie wiem co, ale dzisiaj nie byłem w stanie tej jedynki powyżej 100 km na godzinę coś zaczynało przerywać. Tak jakby trakcja zbierała albo anty-wheelie, albo trochę i tego, i trochę tego. Rzeczywiście nie mogłem tych prędkości na tych pośrednich, krótkich, prostych odcinkach osiągnąć takich jak na Gixxerze, bo już na przykład na prostej tej krótkiej, przeciwległej różnica 7 km na godzinę na korzyść Gixxera, na drugiej 6 km na godzinę i prawie 10 km na godzinę na korzyść Gixxera na prostej startowej. To jest dziwne. Więc coś tutaj trzeba rzeczywiście może przyjrzeć się temu, że ten pierwszy bieg może no nie pasuje do końca jednak na ten tor Łódź. Jak ją wystroimy i będę mógł jechać dwójką cały tor, to będzie poezja. Więc myślę, że to było przyczyną. Niemniej jednak w takich warunkach 56,9 uznaję za naprawdę bardzo fajny rezultat. Kolejnym takim dodatkowym, bardzo miłym akcentem dzisiejszego dnia jest niespodziewana wizyta naprawdę mega osobistości torowych, no totalnych kocurów ze świata wyścigowego. Kamil Krzemień we własnej osobie, Andrzej Simpson-Drzymulski i niejaki Buła. Postacie no, wszystkim znane ze świata wyścigowego. <laughs> Mam tam jakieś screeny, jak próbowałem się podpiąć pod ich tempo. No, nawet mi się to gdzieś tam udało przez półtora okrążenia. Chłopaki dzisiaj byli oczywiście szybsi o chyba z tego co pamiętam Prawie ponad sekundę, z tego co pamiętam. Nie chcę gdzieś tam jakoś tego podać nie do końca precyzyjnie. Byli szybsi, ale możliwość nawet poobcowania przez te krótkie 4 sesje z osobami, które jeżdżą w taki sposób, było naprawdę dzisiaj mega dodatkiem. Tyle ode mnie dzisiaj. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!